Jak dobrze znasz swoją dziewczynę? No, dzisiaj to sprawdzimy, bo już się.
<laughs> Troszkę.
Zadam ci kilka pytań i zobaczycie, jak dobrze się znacie. A ile jesteście razem?
No, już dwa lata przybijają.
Zgadza się?
Tak.
Dobra, to już jedno za nami. <laughs> Lecimy. E, A kiedy się poznaliście? Dokładna data.
Ojej.
Okoliczności?
Dosyć ciekawe, w sensie po prostu losowo y, siedziałem z ziomkiem y, w pewnym stanie w samochodzie i się przysiadł sa- do samochodu, no i tak jakoś od słowa do słowa.
Bez szczegółów może, dobra, rozumiemy. To się... <laughs> Zgadza się?
Zgadza się.
A pamiętasz, co miała na sobie twoja dziewczyna pierwszy raz, jak się zobaczyliście? Ubrane.
Chyba białą, blu- nie wiem, mi się wydaje, że komplet szarych dresów.
Blisko.
Tak?
Białą bluzę i szary dres.
Okej, no to akceptujemy. Dobrze, lecimy dalej. A jaki ma znak zodiaku? Ładowanie.
Eee, rak?
O, dobrze, okej, <laughs> okej.
<laughs> Ale strzał.
I uwaga, kiedy ma urodziny?
To jest lipiec.
No dawaj, dawaj.
dziewiętnastego lipca.
Tak? Dobra, dobra, wybrnął, ale...
Zawsze mi się mylą te daty.
Nawet się nie przyznawaj. I ostatnie pytanko, jakie ma teraz twoja dziewczyna paznokcie?
No to ma różowe z takimi białymi. Znaczy nie, to nie są białe, kremowe końcówki, w miarę krótkie.
Men?
No nie wiem, no nie wiem, jak się nazywa.
To jest French.
French, o, French. <laughs>
O! <laughs> Dobra. Ej, dobra, znacie się. Spoko. No to ja wam zostawiam rolki od RollClub. No i zapraszamy do nas, bo mamy promocję jeden plus jeden gratis od poniedziałku do piątku na wybrane nasze rzeczy, więc ty kupujesz i dajesz dziewczynie za darmo.
Dziękuję.
Dzięki! <laughs>